Cześć, cześć, witajcie w drugim, nie, przepraszam, ósmym odcinku, teraz jest ósmy, przedtem był czwarty, przedtem był siódmy, teraz w ósmym odcinku naszych przygód z Masterem. W dzisiejszym odcinku to nie będzie taki krótki odcinek, to jest po prostu taki pokazowy odcinek, jak, jak to zrobić. Na przykład teraz zrobimy to. To zrobimy. Automatyczną przepalarnię, pomysł mi dał L M dwa trzy trzy, pokazał też, jak to zrobić. Więc potrzebować dwie kratki. I tutaj jeszcze jedno. Musimy wykopać. Wow, przekopaliśmy się. Cóż mi, cóż my uczyniliśmy. Dobra, tutaj już możemy zacząć budować. Czyli najpierw musimy postawić tutaj hopery. Ale do klocka musimy je postawić, do jakiegoś klocka. Pyk, pyk, żeby one były tutaj połączone. Widzicie? Kurczę, być, o, widzicie? Jest tutaj połączone? Jest. Tak. Następnie na te hopery trzeba położyć skrzynki. Dobra. Potem trzeba tutaj dać też hopery, też połączone do tego. I na te hopery ponownie trzeba dać skrzynki. Zaraz wam pokażę, jak się kraftuje te hopery, bo ktoś może na przykład nie wiedzieć. Następnie musimy mieć dwa piece i te dwa piece stawiamy tutaj. Potem robimy pod, i potem pod tym piecem kładziemy następne dwa hopery. Widzicie? Pod tymi hoperami, a hoper to zbiornik, ktoś nie wiedział. I tutaj stawiamy skrzynkę i wszystko działa. Zaraz wam pokażę. U, się nam przypaliło żelazo. A tak, bo jeszcze sobie wróci, wróci, um, ruszyłem na trochę tego wszystkiego. Tutaj wrzucamy. Zaraz zrobię tabliczki i wam pokażę, bo też się mogę czasami zapomnieć. Dobra.
Dobra, nie starczy nam. Uuu, zapomniałem! Mamy szesnaście tabliczek, nie no. Zapomniałem, dobra. Co się robiło? Dobra. Zrobimy w taki sposób. Przedmioty. Tutaj przedmioty. Tutaj węgiel. Można zrobić M w Minecrafcie. Hmm. Węgiel. O. Źle. No. Tutaj węgiel. Źle zrobiłem. Muszę to rozwalić. Dobra. Tutaj item finalny już mamy. Item finalny. Tutaj będzie tak samo. Ja wam zaraz pokażę. Najpierw... Albo nie. Ja, ja... Aha, tak, dobra, dobrze. Na przykład włożyłem to. Blok... Wiecie czego blok? Blok... Kurde, zapomniałem. Wrzucimy sobie na przykład trzy kamienie. A tutaj węgiel. I nam się przepala. Du, du, du. To jest blok węgla. Tych hopper zaraz pójdę wam pokazać, jak się robi. Mam żelazo, ale skrzynki mi się nie chce robić. Więc robimy tak. I tutaj kładziemy skrzynkę. Tutaj skrzynkę kładziemy. O tutaj skrzyneczkę. Jedną pojedynczą skrzynkę tutaj kładziemy i chodzi tam jeden taki. A żeby zrobić takie coś, co ja tam mam, to trzeba zrobić sześć takich. Tutaj i tutaj sześć skrzynek. To jest trochę drogie, ale może być, jest spoko. Tutaj mam te piecyki też na ozdobę, ale też coś z nich będę robić. Tutaj mam farmę. Mam krzeseł, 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 krzesełko. I tutaj patrzcie, mamy już itemy skończone, wypalone już. No to było poprzednie, bo ja chcę sobie zrobić o takie coś. Ja na przykład schodzę, tutaj mam pyk.
Tu, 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 tu. A dobra, tutaj się wezmę, tutaj się jeszcze wezmę i wracamy. I idziemy. Tutaj mamy moją farmę zboża. Zbóża. Zioła. Dobra, nie, zboża po prostu, żeby na przykład rozmnażać zwierzę, zwierzęta, zwierzynę na chleb. Jakby ktoś nie wiedział, jak się robi też blok węgla, ale blok węgla dodali w wersji jeden sześć jeden, jeden sześć dwa, czyli tylko premium mogą robić blok węgla, bo jeden sześć dwa jest na premium już, jeden sześć jeden też. Tak się robi blok, blok węgla. No to przepraszam, że to będzie taki krótki odcinek, sześć minut, ale to ma, ma być taki pokazowy odcinek i kolega, kolega mnie prosił, żebym powiedział coś w odcinku, więc ja to powiem. Świnia! Dobra, powiedziałem. I, i mam do was pytanie. O, mała owiecka ma futelko. Wrócił się. No, mała owiecka. Hmm. No, mała owiecka ma futelko. Mm. Mała owieczka ma futerko. Dobra, za jutro jadę się obóz, więc teraz będę kręcił tak na, na zapas. Tak na zapas. Hmm. Tutaj to mogę się rozwalić tego. Chodźcie, chodźcie tu kucaki. Chodź tu kucaku. <laughs> Zamknę. Dobra. Może to jadek właśnie dają, to jest spoko. Będziemy mieli dużo żarcia kurczaku. I am evil. Evil. Tak, też macie popitkę. Pijcie sobie ile chcecie. Macie. Ty ładnie złączony. Tego nie chcę, więc to tutaj postawię. Coś robię. Mało miejsca tu jest. Więc w następnym odcinku będziemy to wyrównywać. Ja to będę nagrywał teraz, a wy to będziecie widzieć też teraz, jeśli będziecie chcieli. Bo ja muszę teraz na zapas nagrywać. Odsuń się! Odsuń się! No, dobre, dobrze. Bóg. Nie, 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 nie! Nie. Zwierzaki, odsunąć się! Misja ratunkowa! Du, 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 du. Aha! Ej, te dobre! Dobre. Tylko jakiś zwierzątek. Jakiś zwierzaczek tutaj będzie przypadkiem zalany, to woda tutaj będzie spływać, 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 spływać. Tylko uratuje. Chodź tu, zwierzątku. Nie jakiś zły zwierzątek.
Albo nie, ja mam pomysł. Że tutaj będzie farma owiec, bo owce potrzebują jeść dużo, zbo-, dużo trawy, żeby im rosło to. Żeby im to rosło. To rosło, co rosło? Um, rosło im, wiecie, to, to futrzasta kupa. <clears throat> Mam wawereczkę, bo śniadanie jem. Nie, owco. Owco, chodź. Chodź do mnie. Owco, owco, tępy kurczaku. Wracaj do mnie, tępy kurczaku. No chodź tu, tępaku, tępy, łys, łysy, łysy chamie zbolały, no ale mu dogadałem. Chodźcie wszyscy tu. Ładnie wszyscy tutaj mają być. Wszyscy się tu zebrać! Omygy! Chodźcie. No, Boże. Tępe małe kurczaki. O, topią się już, już się topią, patrzcie. Nara. Nie top się. Jesteś duży. Jesteś dużym kucakiem. Da se radę. Du no, wszystkie kurczaki tutaj. Dobra, uratowałem ja. Jestem. Jestem bossem. Jestem bossem, ja to wiem. Ja mam teraz te kurczaki gdzieś. Nie chcę ich, nie po... O. Chodź, chodź. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Du, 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 du. Dobra, ty wracaj, kurczak. <laughs> Jaki pro kurczak. Wychodzi. Ja chcę wyjść. Ja chcę wrócić. Au. Au, moja głowa. Won. Won. No. Won. Tępe krówska. Dobrze, tępe krówska. Nie no, chleb se robię. Trzy chleba. Trzy kawałki suchego chlebaka mi wystarczy. To, że je będą zabijać jakieś zwierzęta. No jeszcze mała krowa się topi epicko.
Szybko właśnie, won! No idź stąd, tempaku. W sumie krówska są najgłupsze. Mm. Dobra, dobra. Kto chce, ten wyłazi. Kto chce, wyłazi. Chodźcie tu do mnie. Dobra. Sam tego chciałeś. Żegnaj. Sam tego chciał. Ja go nie słyszałem. O się kurczaku. Tutaj chcę sprawdzić. No. No. Owca. Odsuń, odsuń się tempaku. Rozmnożę was, bo muszę jak jednego zabić. Stój. Się, on, on, oni się rozmnażają szybko, szybko. No won! Tempak dzido. Chodźcie tu wszystkie te mili panowie, panie. Przykro mi. Wróć do mamy. Ej, owca, nie gwałć go. Owca, nie gwałć. Nie, bo on tak stanął. Hmm. No odsuń się, tempa owco. Muszę wrócić. Idź młody. Won. Dobra. Stało nam się. A tam kurczaki to małe kakao. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Szybko, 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 szybko. Dobra, chodźcie tu, chodźcie tu, chodź, chodźcie tu. Tak, szybko i, i wychodzę, wychodzę, wychodzę. Oh, oh yeah. Chodźcie. Chodźcie. Jak jej futro? Aha, to jest ta mała, spoko. Dobra, chodźcie. No chodźcie szybko, bo ja chcę to śniadanie zjeść. Zrobię cięcie i wrócę do was, jak one już tam będą, i się z wami pożegnam. Więc zaprowadziłem je już tam. Więc do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!